Witajcie, kochani. Czytałem kiedyś na takim facebookowym portalu, to mogę nazwać, czy stronce facebookowej, czy jak to tam zwał, jak zwał, która się nazywają te stronki, bo ich jest w całej Polsce, w zależności od miejsca, gdzie mieszkacie, czyli na przykład Spotted Łódź albo Spotted Toruń. To są takie lokalne ogłoszenia, tam można zamieszczać jakieś swoje ogłoszenia, no nie wiem, że zgubiłem psa, albo czy ktoś sprzedaje miód, albo no co tam, co w zależności od tego, <clears throat> jaka tam cenzura panuje, bo zauważyłem, że u mnie na przykład na tym Spotted to wszystkiego zamieścić nie można. W większości są tam zamieszczane jakieś bzdury w stylu nie, jak to było, nie pozdrawiam koleżanki albo kolegi, który źle auto zaparkował i wklejają zdjęcie, bo ktoś najechał na linię parkowania. <clears throat> Różne różności, ale mniejsza z tym, bo tutaj nie jest moim celem, żeby wytykać komuś tam, jak prowadzi jakąś stronkę, tylko chcę wam opowiedzieć pewną historię. A mianowicie <clears throat> na pewnym Spotted, na takiej stronce czytałem jakiś czas temu i to nie jeden raz, to się powtarzało, to różne osoby się pytały o takie rzeczy. Ile kosztują i jak szybko, czy coś takiego można zrobić, te nauki małżeńskie czy przedmałżeńskie. Moi drodzy, wiadomo, o co chodzi. Jeżeli ktoś jest katolikiem, no to jak chce wstąpić w związek małżeński po katolicku, no to w kościele, no to musi chyba takie nauki przejść. Musi mieć po prostu papierek podpisany, że takie coś ma, no i wtedy dopiero tam kapłan udziela tego ślubu kościelnego, robi całą ceremonię. No ale trzeba takie coś zaliczyć, bo widzę, że ludzie o to pytają. <clears throat> Natomiast co zauważyłem? Zauważyłem, że nie chodzi tym ludziom o prawdziwe nauki przedmałżeńskie, bo chcą wiedzieć, co mówi Słowo Boże na temat życia małżeńskiego, aby się przygotować do tego, tylko chodzi po prostu o papierek, żeby go kupić najzwyczajniej, ponieważ Pod jednym takim ogłoszeniem napisałem, że, bo się pytano też o cenę, napisałem, że za darmo jest takie coś i każdy może o tym przeczytać w Słowie Bożym. I o ile dobrze pamiętam, to w jednym takim właśnie, w jednej takiej odpowiedzi wkleiłem nawet ze Słowa Bożego dość spory fragment, jaki powinien być mąż względem żony i na odwrót, prawda? <clears throat> Natomiast nikt do mnie nie napisał, żebym dał jeszcze, bo może coś jeszcze się nauczy ciekawego. Nikt do mnie nie napisał, żebym rozwinął, żebym coś więcej powiedział, bo się chce nauczyć. Po prostu zostało to przemilczane, więc widzicie, że tutaj nie chodzi o to w naukach przedmałżeńskich, czy jak to się tam nazywa, tylko chodzi o to, żeby zdobyć papierek. I teraz, kochani, wam dam pewien przykład, jak to się według mnie odbywa, jak ja to widzę i zobaczycie, że no, jest to dość takie dziwne, żeby nie powiedzieć śmieszne. Bo wyobraźcie sobie teraz, że chcecie się nauczyć spawać, no nie? No więc czytacie gdzieś, dowiadujecie się, że jest specjalista od tego, żeby was nauczyć spawać, a wy chcecie wyjechać za granicę do pracy, ale tam, żeby pracować, to wy musicie mieć podpisany przez specjalistę papierek, że się zaliczyli kurs, że jest w porządku, że wiecie, o co chodzi w tym spawaniu całym, prawda? No i teraz, kochani, idziecie do tego spawacza, tego specjalisty, no i mówicie mu, że potrzebujecie papierek, że potraficie spawać, że jesteście przygotowani na to, żeby pracować właśnie w tamtej firmie i potrzebujecie podpis przez spawacza. No i ten, przez takiego specjalistę spawacza. No i ten specjalista wybitny mówi wam, no ale to trzeba zapłacić za to. No nie? No i wy mówicie, nie ma żadnego problemu, to ja za to zapłacę, nie? Ile tam potrzeba. No ale ten spawacz mówi, wie pan co, ale mi Musi pan wiedzieć, że mi po prostu jest nie wolno spawać. No to robicie oczy, no nie? Mówicie, no to jak? Ma mnie pan uczyć teraz, jak ja mam spawać? Ma mi pan przekazać tajemną wiedzę na temat spawania, natomiast panu nawet nie wolno spawać. To troszkę coś tutaj jest nie tak. Zaczyna się robić lekki obłęd, prawda? No i ten facet mówi, no niestety, pan mi zapłaci, ja panu podbiję i będzie miał pan papier, ale mi samemu osobiście nie jest wolno spawać, bo zabroniono mi nawet tego. No to wy dopiero otwieracie oczy i mówicie, no to jak, panie, to pan uczysz innych ludzi, jak mają to robić, a panu jest nawet nie wolno tego robić, bo pan ma to zabronione. On mówi, no tak. I moi drodzy, co powiecie na taką akcję chorą? Bo to jest chora akcja, prawda? To, co wam teraz opowiedziałem z tym spawaniem, to jest chora akcja, ale jest to idealne oddanie tego, co dzieje się właśnie w przypadku młodych ludzi, którzy chcą wziąć kościelny ślub. Idą do faceta, który nie był nigdy ani w związku małżeńskim, który nie żył z kobietą, nie współżył z kobietą, tak możemy mniemać, prawda? Bo co on tam robił przed wejściem do tego stanu kapłańskiego, to też jest inna troszkę sprawa. Aczkolwiek możemy bardzo mocno przypuszczać, że nigdy nie prowadził domu, nigdy nie miał żony, nigdy nie miał dziecka, nie wie, jak wygląda prawdziwe życie jako oczywiście głowy rodziny, bo jakąś rodzinę musiał mieć, prawda, mamę, tatę, czy brata, czy siostrę, więc wie, jak to mniej więcej wygląda, ale nigdy nie prowadził rodziny, a jest to zadanie całkowicie inne być głową rodziny niż bycie na przykład synem głowy rodziny albo córką głowy rodziny, czyli jakby perspektywa się zmienia, prawda? I teraz <clears throat> człowiek, który nie ma zielonego pojęcia, absolutnie, kompletnie nie wie, jak funkcjonuje ta komórka rodziny z punktu widzenia głowy rodziny, ma uczyć małżeństwo, znaczy no, w tym przypadku faceta, tego mężczyznę, który chce tą kobietę sobie wziąć za żonę, ma go uczyć, jak on ma postępować.
I to jest, kochani, tak, że nawet jeżeli coś mądrego ten pan powie, kapłan, ksiądz w tym przypadku, to on w zasadzie nie musi nic mówić, kochani, i nie powinien nic mówić, tylko powinien wskazać wersety ze Słowa Bożego, które odnoszą się do właśnie stanu małżeństwa. A tam jest opisane, jak ma się zachowywać żona, jak ma się zachowywać mąż, w jaki sposób ma to wszystko być poukładane. Są to konkretne, krótkie, ale może nie znowuż tak krótkie, bo to nie jest jeden czy dwa wersety, jest tego troszkę więcej, można sobie doczytać, ale są to konkretne i niezbyt obszerne jakieś wielkie wskazówki, tylko są to taka esencja to jest, według której można właśnie rodzinę prowadzić, żyć, stosować się. I nabycie wiedzy też, kochani, na ten temat jest jedną sprawą, natomiast stosowanie tej wiedzy jest całkiem inną sprawą, prawda? <clears throat> I powiedzcie mi, czy to nie jest... Wzdrygam się trochę, żeby użyć tego słowa, ale czy to nie jest śmieszne? To ta szopka, którą się odstawia, chcąc mieć podbity papierek albo zezwolenie, czy jak to tam nazywają, na to, żeby pokazać kapłanowi, że takie coś się zaliczyło i dopiero z tym można wziąć ślub. Czy to nie jest po prostu zwyczajny biznes, kochani? I czy ktoś taki właśnie, komu jest w ogóle zabronione wstępować nawet w związek małżeński, czyli to jest takie słowo na to, kochani, to się nazywa fachowo paradoks, że ktoś, komu nie wolno wstępować w związek małżeński, uczy ludzi, którzy chcą wstąpić w związek małżeński. Może no, nawet nie wiem, czy można to nazwać paradoksem, ale na pewno jest to pewnego rodzaju idiotyzm, prawda? Przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem, nie chcę nikogo ani ośmieszać, ani urażać, natomiast przedstawiam <clears throat> fakty i rzeczy tak, jak ja to widzę, jakie one są w moich oczach. To jest moje zdanie. Ktoś się nie musi z tym zgadzać. Ktoś może powiedzieć, że był sobie u takiego księdza, <clears throat> no i ten ksiądz mu fajnie poopowiadał i on jest zadowolony, zapłaci mu tam 200 zł, czy 500, czy 1000, nie wiem ile to kosztuje, ale to nie są tanie rzeczy, jakby to powiedział Ferdynand Kiepski zapewne, albo Marian Paździoch. To nie są tanie rzeczy, kochani. I A nawet kiedyś widziałem filmik odnośnie, tak trochę zejdę z tematu, odnośnie rozmowy człowieka z księdzem przed ślubem i odnośnie ceny. I w jaki sposób ten kapłan po prostu negocjował cenę. No to było akurat tragikomiczne, ale nie o tym mowa w tym filmie. Ludzie, którzy się pobudzili, wiedzą, że to jest biznes. <clears throat> Zresztą na swoich wiernych to wszystkie kościoły robią biznes i tu nie mówię tylko o kościele katolickim, ale o wszelakich tworach właśnie, gdzie jest jakaś władza zwierzchnia, która się sama siebie mianowała jakimiś tytułami, zaszczytami. To jest cała piramida i to musi być, to musi ten organizm funkcjonować, więc musi być też jakiś dochód, prawda? No a skąd ten dochód brać, jak nie od tych biednych ludzi, którzy przychodzą do Boga, a muszą za to płacić. <clears throat> To tak na marginesie. A więc, kochani, co wy myślicie na ten temat? Podałem wam krótki przykład z tym spawaczem, ale to jest idealny, prostszy, najprostszy, który przyszedł mi do głowy właśnie dzisiaj, jak wstałem, takie coś pojawiło się w mojej myśli, żeby wam to pokazać i to jest najprostszy przykład, jaki wam dałem. Takie czułem przesłanie, żeby wam to przekazać, wytłumaczyć w prosty sposób. I nie wiem, czy dostrzegacie to, co ja, że no to jest po prostu dziwne i według mnie tak być nie powinno. <clears throat> Odnośnie zaś samych pieniędzy, to już jest inna całkiem kwestia i o tym w tym filmie nie chciałbym rozmawiać. Chciałem wam tylko tak na szybko pokazać po prostu no, absurdy Kościoła katolickiego. Pozdrawiam was, kochani, błogosławię wszystkich, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i miłego dnia albo wieczoru. Kochani, przepraszam jeszcze raz ja, ale coś mi do głowy wpadło teraz, bo to jeszcze nie koniec historii z tym spawaczem, <clears throat> bo jest jeszcze ciekawiej, jeszcze jest inna, lepsza akcja. Słuchajcie dalej. No i <clears throat> ten człowiek mówi, no dobra, no to zapłacę panu, niech mnie pan szkoli. No i ten spawacz, specjalista, wyciąga książkę, nie, z której, bo z tej książki będzie szkolił tego człowieka, będzie mu opowiadał, co ta książka mówi i mało tego, że ten człowiek ma zabronione, żeby spawać, no nie, to ta książka, z której uczy tego człowieka, mówi całkiem co innego.
Że ten człowiek musi spawać i w ten sposób właśnie ma funkcjonować, <laughs> że ten człowiek musi być spawaczem. Natomiast on ma zabronione od swoich przełożonych, żeby spawać na przekór temu, co mówi ta książka. A on z tej książki ma nauczyć tego człowieka spawać. Rozumiemy to? I tu macie przykład kolejnego absurdu i kolejnej bzdury. Bo Słowo Boże mówi wyraźnie, prawda, że ktoś, kto przewodzi, chce przewodzić, tam jest chyba nawet nazwany biskupem. Nie lubię tego słowa, bo ono się kojarzy z biskupami Kościoła katolickiego i wprowadza wielu ludzi w błąd, <clears throat> że jeżeli przeczytał w Słowie Bożym, że musi być, albo jest taki ktoś jak biskup, no to znaczy, że Kościół katolicki jest jak najbardziej poprawny, co też jest błędnym myśleniem, ale nie o tym w tym filmie. Ale jest tam napisane, kochani, że taki biskup na przykład, czy starszy, czy jak ich tam, obojętnie tych ludzi przewodzących jakiemuś ludowi Bożemu, obojętnie jak ich nazwać, to taki człowiek ma być mężem po prostu jednej żony, ma potrafić przewodzić swojemu domowi, ma mieć normalną rodzinę, ma się zachowywać tak czy tak w stosunku do dzieci i tak dalej, i tak dalej. Czyli ma być normalnym facetem, prawda? <clears throat> I tak Słowo Boże to tłumaczy. Także, no niestety, kolejny absurd, kolejna bzdura. Jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was, kochani, i trzymajcie się z Panem Bogiem.